Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Król. Króluj nam Chryste. Niedziela Chrystusa Króla, święto patronalne służby liturgicznej, a zarazem koniec roku liturgicznego. Chrystus Król, który jest początkiem i końcem, teraz i na wieki. Posłuchajmy, co ma nam dzisiaj do powiedzenia.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały. I zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę, powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę, powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
No właśnie, mamy dzisiaj Niedzielę Chrystusa Króla. I Pan Jezus nam przekazywał pewne prawdy, pewne nakazy do tego, jak mamy żyć. I jedną z takich, jedną z głównych tych prawd, czy też przykazań jest to, że mamy miłować bliźniego swego jak siebie samego. No i w Ewangelii słyszymy, że kiedy przyjdzie sąd ostateczny, to Pan Jezus skaże tych, którzy nie, nie pomagali swoim bliźnim.
No właśnie, to jest dobre pytanie. Czy sąd Pana Boga będzie wyglądał tak samo, jak my pojmujemy sądy na ziemi? No, wydaje się, że raczej nie. No bo przecież Pan Bóg jest samą miłością. Chociaż w dzisiejszej Ewangelii jawi się trochę srogo, to prorok Ezechiel w pierwszym czytaniu przychodzi nam z pomocą i mówi o Panu Bogu tak, że mówi Pan Bóg: oto ja sam będę szukał moich owiec i będę sprawował nad nimi pieczę. Czyli przypomina nam to to, że Pan Bóg jest właśnie czystą dobrocią. A czy czysta dobroć może nas skazać? No raczej nie. Możemy sądzić, że to sami będziemy się skazywać na piekło, no bo podczas całego życia dokonujemy pewnych wyborów. Pewnie i tak będzie na sądzie, chociaż nie wiemy tego. Ale jeżeli pomagaliśmy naszym bliźnim i miłowaliśmy im i wybraliśmy życie wieczne w życiu tym naszym ziemskim, to możemy być przekonani, że i wtedy na końcu wybierzemy miłość.
Tak, i dzisiaj w Ewangelii słyszymy też taką prostą instrukcję postępowania, nie? Że to, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Czyli mamy postępować z bliźnim tak, jakbyśmy postępowali z samym Jezusem. Czyli mamy wprost powiedziane, żeby głodnego nakarmić, spragnionego napoić, żeby postępować właśnie, co, co mamy robić, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego.
No to ja się skupiłam na tym, że ci sprawiedliwi, gdy Bóg do nich przemawia, mówią, że Panie, kiedy wiedzieliśmy Cię, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie? Oni tego nie wiedzą, bo właśnie o to chodzi, żeby ta dobroć była taka bezinteresowna, żebyśmy my nie zwracali uwagi na to, nie szukali w tym e, dla nas jakichś e, profitów, jak to się <laughs> teraz mówi, żebyśmy nie myśleli, o, może dostaniemy dobry uczynek, o, może dostaniemy coś w zamian, może coś o nas dobrego pomyślą, powiedzą, tylko żebyśmy widzieli w każdym tego Jezusa i pomagali im bezinteresownie.
Pewnym zaskoczeniu, które przeżywamy. Jedni i drudzy zresztą, tak. Ci, którzy nie widzieli, którzy zauważyli.
No właśnie, czyli widzimy, że ziemia jest po to, żebyśmy nauczyli się właśnie zauważać naszych bliźnich, nie?
Właśnie.
No bo czy ktoś, kto nie zauważa bliźnich, nie zauważa, że należy im pomóc, czy on mógłby wejść do nieba? No przecież zrobiłby z nieba piekło, a wtedy no, no to nie o to chodzi, prawda? Więc Pan Bóg...
Jaka zatem jest rola Pana Boga w sądzie? Skoro my sami będziemy się sądzić, albo sąd już się dokonuje tu i teraz, jaką rolę ma Pan Bóg w takim razie? Czy on jest w ogóle potrzebny, skoro sąd już się dokonuje? Co słyszymy w Ewangelii?
No, my jako ludzie często nie jesteśmy obiektywni. Często y, to, co widzimy, to jest nasza opinia. Więc Pan Bóg widzi całe nasze życie i to On jest w stanie y, powiedzieć właśnie, na ile wybraliśmy miłość do bliźniego.
Hmm? A te trudne słowa właśnie surowe, idźcie, no pięknie przytoczony fragment proroka Ezechiela, e, szuka owiec, które układa na legowisko. Ale co z tymi kozłami? Bo przecież owce, które dają się znaleźć, są posłuszne głosowi Pana. A widzimy w Ewangelii Mateusza, że Chrystus przychodzi w roli sędziego i oddziela owce od kozłów, czyli dokonuje pewnego oddzielenia. Dalej mówi, idźcie precz w ogień wieczny. Agresywne to, prawda?
Tak.
Czyli on tylko potwierdza wyroki? Czy jaka jest rola Pana Boga w tym sądzie właśnie? Wyrok jest już z góry gotowy?
No, y, no właśnie tak jak mówiłem, no, to, że my myślimy w jakiś dany sposób, no nie oznacza, że tak jest. My się często mylimy. Więc potrzebujemy kogoś, kto z góry spojrzy na nasze życie. Będzie na pewno sprawiedliwy, ale nie w takim właśnie srogim wymiarze, tylko dostrzeże, jacy naprawdę byliśmy i czy nauczyliśmy się kochać.
Czy jesteśmy w stanie w takim razie być sprawiedliwymi?
Myślę, że no, no oczywiście nie do końca niestety. Ale pewnych rzeczy można się chociaż trochę nauczyć i dążyć do pewnego ideału, który Pan Bóg nam wskazuje.
Z pewnością trzeba nam przyjąć Boże miłosierdzie, bo miłosierdzie zwycięża sprawiedliwość na sposób, który opisała siostra Faustyna w dzienniczku, przypomniała nam, wyjaśniając, dopowiadając do objawienia, które mamy od samego początku. Miłosierdzie zwycięża sprawiedliwość, a przez miłosierdzie okazywane drugiej osobie, bliźniemu, sami tego miłosierdzia dostąpimy.
Także siostry i bracia, nie bójmy się sądu, który dokonuje się za każdym razem, kiedy spowiadamy się, oddajemy Panu Bogu nasze grzechy. Ten sąd już się odbywa. My sami oskarżamy się z grzechu po to, żeby uzyskać usprawiedliwienie ze śmierci i zmartwychwstania naszego Pana. Sędzia, który za nas zapłacił, sędzia, który za nas umarł, który nasze grzechy potrafi przebaczyć, który czyni nas sprawiedliwymi przed Ojcem, czeka na nas w swoim miłosierdziu. Nie bójmy się tego sakramentu, często do niego przystępujmy i często korzystajmy, abyśmy nie musieli przez ten drugi sąd szczegółowy przechodzić i świecić oczami, pustymi rękami, żebyśmy potrafili zaglądać do, zaglądać do Bożej sprawiedliwości z nadzieją i ufnością w perspektywie Jezusa Chrystusa. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.